Eminenco księże kardynale Grzegorzu,
Tak się nie baw.
pozwól, że na początku e, przywitam takich szczególnych gości, naszych dobroczyńców, dobrodziejów, sympatyków, tych wszystkich, którzy sprzyjają i dobrze życzą pieszej pielgrzymce krakowskiej. Bez wielu z nich pewnie trudno byłoby to zorganizować. Pragnę powitać panią Małgorzatę Popławską, dyrektor Krakowskiego Pogotowia Ratunkowego, pana Tadeusza Żabę z Wodociągu Miasta Krakowa, panią Barbarę Krajewską, która jest przedstawicielką Wspólnoty Gruntowej Zamku Królewskiego w Olsztynie pod Częstochową. Też dotarła, panią Bożenę Szepietowską z Art Hotel oraz pana Piotra Łabowicza. Księże kardynale, dziś w jedności przychodzimy do Ciebie jako pasterza, ale także i ojca, jako pielgrzyma, takiego jak my, a jednocześnie innego, bowiem tego, który ma dawać kierunek naszemu wspólnemu pielgrzymowaniu. Stoją przed Tobą ci, którzy starają się otwierać na miłość Jezusa i Jego Matki i tę miłość nieść współczesnemu światu. Przychodzimy do Ciebie jako wielka rodzina pielgrzymkowa. Przychodzimy tak, jak dzieci przychodzą do swego Ojca, aby złożyć życzenia i połamać się opłatkiem.
Zechciej przyjąć życzenia od przedstawicieli rodziny pieszej pielgrzymki krakowskiej na Jasną Górę i pobłogosław nas na nowe zadania, które stoją przed nami jako uczniami i misjonarzami. Pobłogosław nas na kolejną czterdziestą szóstą pielgrzymkę do naszej Matki i Królowej.
Czcigodny księże kardynale, święty Jan w prologu do swojej Ewangelii napisał, że początkiem było Słowo. To Słowo było w ustach Boga, kiedy stwarzał świat i widział, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. Stwarzał świat Słowem. My też chcemy być tym Słowem stworzeni. Życzymy tego księdzu kardynałowi i całej braci pielgrzymkowej, żeby nas ciągle tworzyło to Słowo, które jest pełne dobroci, miłości, które staje się światłem, w którym jest życie. Żeby to Słowo w nas tak rezonowało, żebyśmy je nieśli innym na co dzień, żebyśmy tym Słowem chcieli żyć i zabierać je do naszych domów, żeby ono było słowem naszego powołania, które, jak ksiądz kardynał dzisiaj mówił, jest po to, żeby nas naprawiać. Pięknie słucha się słów, które są dobre. Jak ktoś mówi do mnie, kocham, to serce rośnie. Jak mówi nienawidzę, to niszczy. Chcemy, żeby w naszych ustach, na naszym sercu ciągle było to słowo budujące, słowo stwórcze. Księdzu kardynałowi tego życzymy, jako mówcy, temu, który jest piewcą słowa w naszej diecezji. Życzymy tego też sobie, żebyśmy żyli ciągle słowem stwórczym, dawali to słowo innym. Księże kardynale, przekazujemy na początku identyfikator głównego pielgrzyma, przewodnika. To jest spadek po księdzu kardynale Macharskim, który życzył sobie, żeby arcybiskup krakowski był głównym przewodnikiem pielgrzymki krakowskiej po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to pielgrzymka wyruszyła w Białym Marszu. Chcemy, żebyś był naszym przewodnikiem jako wieloletni też pielgrzym, żebyś był z nami i nam przewodził na każdy dzień. Poza tym jeszcze mamy drobne upominki dla tych, którzy tę pielgrzymkę tworzą od początku. Serdecznie dziękujemy głównym przewodnikom tej pielgrzymki również. Wszelkich łask i błogosławieństwa.
Tak, w odpowiedzi muszę najpierw powiedzieć: Piotruś, kocham cię. No i wszyscy się roześmiali. Ty dotknąłeś bardzo ważnego tematu, to znaczy słowa na pielgrzymce. Ja wam się przyznam szczerze, że długi czas w ogóle nie myślałem, że będę na pielgrzymkę chodził. Nie, nie chodziłem na pielgrzymki jako młody człowiek. Nie miałem przekonania, że to jest w ogóle dla mnie jakaś propozycja duchowa. Pierwszy raz poszedłem na pielgrzymkę, bo była konieczność, mianowicie z, z grupy, która się nie wiem, czy jeszcze w jakiejś formie zachowała, nazywała się wtedy trzynaście Prim i była grupą Papieskiej Akademii Teologicznej. Ksiądz profesor Jelonek postanowił pójść na emeryturę pielgrzymkową. To w ogóle to brzmi tak jak dinozaury. No, opowiadanie o dinozaurach mniej więcej. No i trzeba było pójść na pielgrzymkę, bo nie było przewodnika. A ja miałem zawsze takie myślenie, że jak gdzieś są ludzie, którzy chcą przeżyć coś we wierze, a ja mam święcenia, no to właściwie nie ma powodów, żeby nie pójść. No i to było pierwszy raz. Potem chyba jeszcze raz z trzynastką Prim, a potem znowu było tak samo, to znaczy yy, ksiądz Płonka świętej pamięci postanowił pójść do diecezji bielsko-żywieckiej, no i szóstka została bez przewodnika. To zacząłem chodzić z szóstką i tak było dotąd, dokąd nie poszedłem do Łodzi. W Łodzi chodziłem przez osiem lat, więc ostrzegam, będę chodził dalej. Choć pewnie, choć pewnie nie będę brał grupy, tylko będę się starał bywać w różnych członach i wędrować z rozmaitym. Przepraszam za moje słownictwo też z czasów dinozaurów, bo ja jestem z czasów, kiedy nie było wspólnot, tylko były człony. Ale może się jeszcze oduczę albo nauczę, albo co. Zobaczymy.
Więc jeśli się przekonałem do pielgrzymki, to właśnie dlatego, że ona jest wielkim wydarzeniem słuchania słowa. To są niesłychane rekolekcje. Zawsze protestuję właściwie przeciwko takim formom pielgrzymki, które nie są słuchaniem. Nie, nie mam wielkiego zrozumienia dla pielgrzymek, w których głównie chodzi o to, żeby się udręczyć na amen i, i sforsować tak, żeby człowiekowi wszystko popękało i miał poczucie wielkiego zadowolenia z tego, że się tak strasznie zmęczył. Więc chyba nie o to chodzi, tak myślę. Chodzi o spotkanie z Panem Bogiem i ono po naszej stronie musi być przede wszystkim słuchaniem. I ja pielgrzymkę krakowską zawsze czytałem w ten sposób, że ona jest wielką wspólnotą ludzi zasłuchanych w Słowo Boże. Tego wam bardzo życzę, żebyście zawsze tacy byli. I, a, a wszystkim innym tendencjom proszę się sprzeciwiać siłą, siłą i godnością osobistą. Dobrze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże nasz Ojcze, dziękujemy Ci za nasz chleb. Nasz, to znaczy taki, który chcemy spożywać razem i który tworzy z nas to razem. Dziękujemy Ci za ten chleb, który przed chwilą spożywaliśmy na Eucharystii, a teraz takim samym chlebem chcemy się łamać. A właśnie to, że on jest używany do Eucharystii, otwiera nam oczy na ten chleb jeszcze wyraźniej i pozwala nam zrozumieć, co znaczy dzielić się tym chlebem. Bo Ty masz, Panie Jezu, tę niesłychaną zdolność stawania się chlebem, bo przemienienia chleba w siebie. I my chcielibyśmy oczywiście na nasz ludzki sposób i z zachowaniem wszystkich proporcji Ten chleb teraz przemienić w siebie, tak byśmy się nim łamiąc czynili z siebie ostatecznie dar dla drugiej osoby. Więc pobłogosław ten chleb i nas pobłogosław na tę czynność tak świętą, tak ważną, tak wymowną. I, i spraw, byśmy w tej chwili umieli się zatrzymać i trwać, byśmy tacy byli dla siebie na co dzień, jacy jesteśmy w tym momencie opłatkowym. I prosimy Cię o Twoje wielkie błogosławieństwo nad krakowską pielgrzymką. Już teraz prosimy o błogosławieństwo nad każdym, kto przy tej pielgrzymce pracuje, angażuje się, już teraz ją tworzy, a także już teraz błogosław wszystkich, którzy będą w tej pielgrzymce wędrować. Błogosław wszystkich, którzy będą przyjmować pielgrzymów. Już teraz Cię prosimy o, o wielkie owoce najbliższej pielgrzymki. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
No to jakieś damy sztachetne muszą w stacjach.